<stuk> kurwa, kurwa, nie? No nie? ale jak trochę dalej, nie to, już to, bądź bądź, bądź. to już nie będzie. Nie Wpadam do nich, mieli rozsypywać prochy. Patrzę, kurwa, tam sypa. Pytam, czy to koniec Europy. Skoro z okna nikt się nie wysypał. Teraźniejsze młode koty, to jest jakaś arcylipa Jeszcze chcieliby hajs za zwroty, ja nie sprzedałbym im nawet lisa Jebać dyskotekę w plastikowych bitach, scena giba się jak przy weselnych hitach Pro rapera mnie nie bawi muzyka, wczoraj ulica, dzisiaj na scenie w futrach Są, jakby miało nie być jutra Zresztą kurwa, ponadczasowe wersy mam utrwalone w głowie. Ten rap to follow-up do rapu, który mi wskazywał drogę. Chcesz to łykaj, kurwa, to jak pelikan. Podwórka mówią, żebym wjeżdżał bez kagańca. Rapowe gwiazdki, podobnie jak dżihad. I jeśli trolem nie je są freestyle a albiargnan, to mam w kutasie, że ktoś zapierdoli focha. Zresztą nie moja bajka, lecz jak miał czyjś się Jesteś spalony w blokach, nie wychodź na knockout, bo nie prosy do tanga Raperska ranga, w rolach pozoranta Co nie bangla, to bęk pipa w z palca Nakurwiam tylko do binetek, rzecz jasna Potem ona mówi, że chce być moją dziką Śmieszą mnie pytają, czy wiem, że to smata. Dziwi mnie, że podnieśli to toporne info Względem tego, że pantofel ich przygniata Miałam je głęboko, jak z noma bajkał oni ścięci jak automatyczna sekretarka, wyznacznik kurwa, gaugan nie gaugan. ta, se pogadaj do Laustra, basta, pizgam jak z racja wasza, to reszta nasza, ten rap nie przepraszam, hejty, są jak Persy, ta, ta, ta. ta. Zapdaj na smy swoje punchline. Y, rusz kontakty, przecież staćcie na przekopę. Chyba że wybiera sposób audiowizualny, to was topi jak w browarze uboty. Sobota się skończyła, niedziela rano. Menu, Francja, Włochy, kakao. Muszę powtórzyć, ale w twoją starą. To ekipa trenera Ortalion. Rogal to, rogal tamto w kuju to, co mnie o CB? Cudza prywatność, a skoro nie potrafią oddzielić rapu od szopki, to czemu mieli mieliby oddzielać farmazon od zwrotki? Łączysz kropki, przykopiesz dołki, jak odwiceramp, niech odpływ zabiera bojki. Lecą czołgi, diagnoza trwa bezbłędna, gehełną w sierba, jak feta sen nim z oczu spędza. Bida mędza, szkoda, że ty je w pasie, w tym samym czasie chudnąc w ekstraklasie. To na razie granica była liquid Jak nie wiesz o czym nawijać, to czemu nie skończysz? Będziesz jak list gończy, puszczony za mną Moje położenie znów wymija się z twą prawdą Famous garną, fiura obrastają Szkoda tylko, że zapominają Se wyobrażają, jeśli to ma być elita To przekonywująca jak narodowcy w Amrytach ta Wiesz co łowisz od dzisiaj na raperka Tancerki z poglądami feministek, ta lapdensa Jak ci imponuje real gangsterka to bierz i wypierdol pierwszą bańkę Jeśli imponuje real dilerka Zostaw matce dyszkę na adwokatkę Jeśli twarde dragi i piekielne zejścia To wybrance serca zatrzymaj menstruację Chyba, że tak bardzo pragniecie dziecka To nie wiem, pójdę wstawię wam wodę na herbatkę Fakt jest faktem, życie gówno warte Każdy ci wpierdala swoją wątpliwą prawdę Ten rap też traktuj z dystansem Z fartem Takk, takk.